Czyli tak naprawdę po co te półpuenty, skoro lekcje robi się w baletkach tych mięciutkich, potem zakłada się puenty. Ano jest to taki etap przejściowy i świetny sposób na to, żeby dodatkowo wzmocnić swoje stopy, e, ponieważ te półpuenty już przypominają nam puenty i zarówno grubością podeszwy, która jest dużo grubsza niż w zwykłej baletce, no i mamy ten e, delikatnie wzmacniany czubek. A to sprawia, że wymusza na naszych stopach dodatkową pracę, które mają większy opór do pokonania. I po pierwsze, przyzwyczajają się do tego, żeby potem zacząć pracę w puentach, więc stopa się uodparnia, wzmacnia i jest po prostu dużo łatwiej przejść z demi-puent w całe puenty, żeby na nich pracować, a także forma odpoczynku od puent to są demi-puenty, żeby ta stopa też czasami mogła delikatnie odpocząć. I teraz słuchajcie, w teatrach, takich profesjonalnych, dużych zespołach baletowych, bardzo często tancerki, szczególnie też solistki, ale często też tancerki zespołowe, całą lekcję wykonują w puentach, czyli oni mają stały repertuar i po to, żeby być w formie, od początku lekcji, ewentualnie po dwóch pierwszych ćwiczeniach zakładają puenty na lekcję i ćwiczą w nich. Jest to bardzo obciążające, więc jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę, albo jesteś w szkole, w której ćwiczysz kilka razy w tygodniu, albo jesteś w szkole baletowej i chciałbyś, żeby Twoje stopy zaczęły robić większy pro, pro, progres, żeby się lepiej rozwijały, żeby je wzmocnić, to zacznij od tego, żeby ćwiczyć w półpuentach. To będzie game changer w stosunku do baletek, a na pewno zobaczysz różnicę i potem włożenie puent nie będzie aż tak bolesne i nie będzie takim szokiem dla Twoich stóp.